Siemanko, jestem Gawel i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 10 najrzadszych rzeczy w Brawl Stars, słuchajcie, więc jeżeli ten odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale. I więc bez dłuższego przedłużania już wam pokazuję te 10 rzeczy. Dobrze, słuchajcie, a więc pierwszą rzeczą akurat zaczniemy w grze i to na moim koncie, słuchajcie. Dlaczego tak mówię? Dlaczego tak mówię? Ponieważ pierwszą rzeczą jest skin, słuchajcie, tak, najrzadszy chyba najrzadszy, nie jestem pewien, skin w Brawl Stars, oczywiście jest to gwiazda Shelly, słuchajcie. Ten skin, jeżeli mnie to nie myli, został dany graczom, którzy założyli swoje konto przed rokiem 2019, czyli już jakiś czas temu, słuchajcie. I jak ten skin wygląda? Zacznijmy od tego tutaj, co jest napisane. Jest to przebranie dla pionierów Brawl Stars dla kont tworzonych przed rokiem 2019, słuchajcie. I ten skin mam ja, ponieważ ja moje konto otworzyłem już gdzieś tak w połowie, a nawet wcześniej 2018 roku, jak jeszcze gra była w becie. Dla osób, które nie wiedzą jeszcze, jak ten skin wygląda, pokażę taki krótko tutaj w Parku Star, w naszej jaskini treningowej. Patrzcie, wygląda to tak, strzela takimi gwiazdkami. O, tak jeszcze tutaj ulta, pokażę ten gadżet. Właśnie i teraz jeszcze zobaczycie ulta, trochę sobie go naładuję i jest taki, co nie? Prosty skin, ale jest to jeden z najrzadszych skinów Brawl Stars, ponieważ no już go się nie da zdobyć i nie będzie się go dało już nigdy, nigdy zdobyć. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, czy wy macie, a za chwilkę jeszcze wam pokażę jedną ciekawą rzecz dotyczącą tego skina. W tym momencie pokażę wam nagranie, jak to wyglądało odblokowywanie tego skina właśnie w 2018 roku. Zobaczcie sobie właśnie ten tutaj filmik. Jak widzicie, tutaj jest taki, że odbierz, dziękujemy za granie w Brawl Stars w 2018 roku i tak wygląda odblokowywanie tego skina, słuchajcie. On był darmowy, słuchajcie, i no i patrzcie, odblokował go typ. Dobrze, słuchajcie, więc na kolejnym już chyba 9. miejscu mamy najkrótszy tag w grze. Jak widzicie, jestem tutaj na starym filmie, albo jednym ze starszych filmików Chief Pata, który jest amerykańskim youtuberem i tak dalej, i tak dalej. On gra w grę dosłownie od pierwszego dnia, kiedy ta gra wyszła do bety, jeszcze grał w alfie w nią, więc dlatego, jak widzicie tutaj, jego tag jest najkrótszym tagiem w grze. Jeszcze niewiele osób ma taki tag, bo tylko taki tag może mieć około 1000 osób. Niestety nie udało mi się nikogo znaleźć innego, kto ma taki krótki tag. Jak widzicie, on jest tylko LQL. Słuchajcie, dla porównania jesteśmy w tym momencie na moim profilu i zobaczcie na mój tag. Mój tag jest o wiele, wiele dłuższy. Zobaczcie, mój jest GGQ9RYQ9. Jest on o wiele, wiele dłuższy niż kod Chief Pata, który kod tag to jest. Więc on, jako jeden z pierwszych graczy, dostawał krótszy tag. Im później założyliście konto, tym macie dłuższy tag. Oczywiście chyba jest limit. Oczywiście chyba nie mam najdłuższego, ale jest limit, jak widzicie. No i nie znam nikogo, kto ma taki krótki tag. Chief Pat jest jednym z takich wyjątków youtuberów, który którzy mają taki krótki tag i z graczy, którzy do tego momentu od alfa, od bety grają. Pewnie reszta krótkich tagów należy do pracowników Supercella. Przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy. Dobrze, słuchajcie, a więc kolejną rzeczą w dzisiejszym odcinku są archiwalne skiny, słuchajcie. Archiwalne skiny to są jedne z najbardziej limitowanych skinów w Brawl Stars, słuchajcie, ponieważ prawie w ogóle nie można ich zdobyć. Najpierw pokażę wam, jakie ja mam skiny, potem opowiem wam, jakie uda się wam jeszcze zdobyć i jakie są wszystkie te skiny. Więc tak, ja w tym momencie z tych wszystkich unikalnych, limitowanych skinów mam między innymi tutaj, który to był skin? Boombox Brock, jak widzicie, tutaj klikniemy, przebranie zarchiwizowane, wycofane z obrotu. Jest to jeden z moich chyba dwóch tych takich skinów zarchiwizowanych, archiwalnych, więc to jest Boombox Brock, on został zarchiwizowany. Jest to spoko skin, szkoda, że został zarchiwizowany. I kolejnym skinem, który mam, który jest zarchiwizowany, jest oczywiście skinowiec Frank. I słuchajcie, w tym momencie opowiem wam, jakie skiny są archiwalne, w tym momencie wam wszystkie pokażę. Więc tak, na pierwszy ten archiwalny skin, którego ja nie mam, jest Rockability Mortis. Jest taki Mortis po prostu. Może jak w montażu wam pokażę zdjęcie w tym momencie. Kolejnym takim skinem jest to Touchdown Bull, którego jedna z wersji jeszcze śmiga w sklepie, tylko że w innym kolorze za Star Pointsy. Kolejnym skinem jest Spicy Mike, który wygląda mniej więcej tak, pewnie też widzicie na ekranie, jak mu się udało znaleźć. I reszta skinów to te, które wam pokazałem, słuchajcie. I mówiąc o Spicy Mike'u, słuchajcie, nie jestem pewien, ale chyba jest jeszcze w sklepie. No właśnie, jak widzicie, mówiłem, że są wycofane z obrotu, ale ten skin jest w sklepie. Powiecie, Gaweł, oszukałeś nas. Nie. Frank, czyli jeden z głównych osób zarządzających Brawl Stars, napisał, że te skiny będą się pojawiały raz do roku, dwa razy do roku, po jednym z tych skinów. Więc jeżeli bardzo chcecie, to wbijcie teraz. W tym momencie, jak to nagrywam, jest sobota, macie jeszcze 1 dzień i 20 godzin. Jak zdążycie, możecie sobie go kupić. Bardzo fajny skin, ale niestety, jak widzicie tutaj, zarchiwizowany. Lecimy do kolejnej rzeczy. Dobrze, słuchajcie, więc jak widzicie, w tym momencie kolejną rzeczą są stare boksy z Brawl Stars, słuchajcie, których już nigdy nie otworzymy w grze, ponieważ zostały usunięte i zamienione troszkę innymi ofertami, o których dzisiaj nie będę mówił. Jak widzicie, było to 4 różne boksy, plus jeszcze dwa inne, do których przejdziemy zaraz. I słuchajcie, pierwszym boksem był rzadki boks, drugim super rzadkim, trzecim mityczny, znaczy i czwarty epicki, słuchajcie. Były 4 takie boksy i one kosztowały tyle, co teraz można kupić brawlera. I z niego mieliśmy gwarantowanego brawlera, takiego jak jest box. Słuchajcie, one wyglądały naprawdę przepięknie. Bardzo żałuję, że zostały usunięte. Mogły po prostu zostać troszeczkę zmienione ich grafiki. Teraz puszczę wam krótki filmik i pokażę wam, jak ten youtuber tutaj je otwierał. Tutaj tak wyglądała kiedyś animacja otwierania tych boksów i dropiło się takie piny, słuchajcie. Ja o tym zrobiłem odcinek, że to mogą być mody w Brawl Stars, ale kiedyś to były piny po prostu, służyły one do ulepszania, słuchajcie. I on tutaj pokazuje, jak wygląda otwieranie tych boksów i tak dalej, i tak dalej. Można dropić postacie, możecie sobie popatrzeć na ten opening jeszcze chwilkę.
A teraz wam pokażę, słuchajcie, jeszcze inne boksy, które były w grze. One są również w tym filmiku pokazane. One są mniej więcej tutaj. Jak widzicie, są to te boksy, które są w tym momencie w grze bez jednego, bez megaboxu, słuchajcie, jest Brawl Box i jest Big Box. Tylko że słuchajcie, ten Big Box to tak naprawdę był w tamtych czasach Megabox. Zobaczcie, na cenę kosztuje tyle, co Megabox, tylko że się po prostu nazywał Big Box, wyglądał troszeczkę inaczej. Dobrze, słuchajcie, więc kolejną rzeczą w dzisiejszym odcinku są skiny, których już nigdy, przenigdy nie będziecie mogli zdobyć w Brawl Stars, słuchajcie. Jak widzicie na ekranie, są to takie skiny jak ten na przykład. To jest Ricochet, jest to skin z roku bodajże 2019 ze świąt i był za darmo, tak widzicie na tym filmiku. Potem, tak widzicie, on nie ma zbytniej animacji. Kolejnym skinem, który widać tutaj, jest właśnie Barbarian King Bull. Jest to skin z okazji 10. rocznicy Supercella, tak jest to napisane. I co? No i on wygląda super ładnie, jest to chyba mój w tym momencie jedyny skin do Bulla. I poza tym, słuchajcie, przejdziemy sobie teraz do gameplayu, że ma niezmieniony zbytnio, tak jak widzicie tutaj przy główce ma taką jakby emotkę, więc to jest naprawdę fajny skin. I jak widzicie, strzela Dark Elixirem z Clash of Clans. Kolejnym skinem jest Red Dragon Jessie, to był darmowy skin dany graczom z okazji tego, że Brawl Stars wyszło w zeszłym roku w Chinach. W zeszłym roku było pełno, pełno darmowych skinów. Jeżeli nie graliście w zeszłym roku i zaczęliście dopiero teraz, no to żałujcie, ponieważ no te skiny były spoko i można było sobie naprawdę pełno brawlerów z darmowymi skinami zrobić, słuchajcie. No i naprawdę jest to tutaj naprawdę super skiny. Kolejnym skinem jest Merchant Gale, słuchajcie. I to nie jest jedyny skin, który jest darmowy, słuchajcie. Każdy skin darmowy, niedarmowy, limitowany. I ten skin i wszystkie inne skiny z Brawl Passa, czyli Merchant Gale, potem była chyba Colette, potem był Surge i te wszystkie skiny, co na początku i na końcu Brawl Passa, nigdy w życiu nie będzie się dało ich zdobyć, przenigdy. Chyba że zrobią coś takiego jak Clash Royale, że będzie można zdobyć je. Dobrze, słuchajcie, a więc jak widzicie w tym momencie kolejną z najbardziej limitowanych rzeczy w Brawl Stars jest ikonka na żywo. Jak widzicie, gracie sobie mecz i macie dużo pucharków, to możecie zauważyć taką u góry ikonkę na żywo. Jak widzicie w tym momencie, nie wiem, czy widzicie ją, czy nie. Jest tutaj u góry 1000 graczy obserwuje. Jest to mega rzadkie, jeżeli się jest takim zwykłym graczem, który nie ma jakoś dużo pucharków, ponieważ jak tam traficie, to może was oglądać, jak widzicie, nawet 1000 osób, a nawet zdarzało się, że i o wiele, wiele więcej, słuchajcie. Jest to dość rzadkie, jak jesteście słabym graczem. Oczywiście jak jesteście pro graczem, to jest to dla was nie aż takie rzadkie, ale dla takich normalnych graczy mi się na przykład nigdy coś takiego nie zdarzyło. Napiszcie, czy wy byliście kiedyś w Brawl TV, bo ja nigdy. I słuchajcie, kolejną z najrzadszych rzeczy, musimy sobie wejść tutaj w tabelę wyników. I jest to 50 tysięcy pucharków lub więcej. Jak widzicie, w tym momencie, kiedy nagrałem ten klip, mają to tylko 3 osoby i czwarta osoba jest tylko 3 pucharki od tego całego naszego rekordu 50 tysięcy, słuchajcie.
Jest to naprawdę wielkie osiągnięcie. Dlaczego? Powiecie, Gawel, czym to różni osiągnięcie 50 pucharków na przykład od osiągnięcia 45 tysięcy pucharków, słuchajcie, albo tam 25 tysięcy pucharków. Słuchajcie, dlaczego to jest takie rzadkie? Ponieważ kończy to naszego całego tutaj Trophy Roada. Jak widzicie, ja mam w tym momencie 24 tysiące pucharków, jeszcze mi trochę brakuje. I jak zobaczycie, na samym końcu Trophy Roada, na 50 tysiącach jest ostatnia mega skrzynka, słuchajcie, mega boksik. I nasz cały sezon się już kończy za 8 dni, więc może ewentualnie, słuchajcie, kilka osób jeszcze osiągnąć ten nasz cały wynik. Jak widzicie, na razie brakuje tutaj kilku osobom, niewielu. Z Polski, jak teraz zobaczymy, brakuje 5000. Miejmy nadzieję, że Fabio uda się wbić 50 tysięcy do końca tego sezonu. Dobrze, słuchajcie, więc kolejną z najrzadszych rzeczy są takie powiadomienia w grze, słuchajcie, ponieważ takich powiadomień już nigdy w życiu nie zobaczymy chyba w grze, chyba że znowu będą coś usuwali. Jak widzicie, to jest powiadomienie, że wprowadzają star pointy. I słuchajcie, potem kolejne powiadomienie, które się pojawiło, bo to jest jakiegoś typa stare konto, jest takie, że usuwają tikety. Jeżeli nie wiecie, co są tikety, to zaraz wam o nich opowiem. Więc jak widzicie na tym nagraniu, 9 biletów zostało zamienione na takiego jednego gema. O co z tym chodzi? Kiedyś, kiedyś dawno temu w grze były bilety, słuchajcie. I za bilety można było grać w specjalne wydarzenia, którymi są Boss Fight, potem jest Big Brawler i Robo Rumble. I słuchajcie, usunęli to, ponieważ uważali, że wolą zrobić to za darmo i zamiast tego po prostu gracze mogą grać nieskończoną ilość razy, ale są za to mniejsze nagrody. I w tym czasie, jeżeli ktoś nie zużył swoich ticketów, każde 10 jego ticketów zostało zamienione na jednego gema, to akurat zostało zaokrąglone 9 ticketów na jednego gema, słuchajcie. I tak widzicie, zostały dodane gemy do jego konta, słuchajcie. Dobrze, słuchajcie, więc kolejną rzeczą w dzisiejszym odcinku są darmowe, darmowe skiny, słuchajcie. YouTuberzy jakiś czas temu dostawali darmowe skiny w Brawl Stars. Oczywiście nie każdy skin, oczywiście nie było tak, że wszystkie dostawali za darmo, po prostu dostawali niektóre skiny za darmo i była wtedy taka oto wiadomość. Tutaj jest youtuber Ray, który właśnie dostał skiny za darmo. Pokażę wam teraz, jak to wyglądała animacja odbierania. Na początku dostawałeś takie powiadomienie, ono ci tak migało od razu, jak wszedłeś do gry. Miałeś przycisk odbierz. No i słuchajcie, zobaczcie teraz, co się stało po jego kliknięciu. On teraz go kliknie. Uwaga, uwaga, klika to teraz i tym skinem był akurat Lion Dance Brock. Ciekawe, czy to będzie tylko ten skin, czy jeszcze jakiś inny skin on to dostał za darmo, czy tylko tego jednego. Chyba tylko tego jednego dostał za darmo i to był z okazji chińskiego Nowego Roku. Jest naprawdę bardzo, bardzo fajny skin. I on go dostał za darmo, słuchajcie. Słuchajcie, jakiś czas temu, dokładnie rok temu, ja też dostałem 3 darmowe skiny, słuchajcie, od Supercella. Jest to oczywiście 8-bit Virus, 8-bitowiec Virus, Bibi Heroska i jest tutaj jeszcze Tara Uliczny Ninja, możecie to zobaczyć na moim Twitterze, na którego was serdecznie zapraszam, Twitter Gawel Official. I słuchajcie, dostałem je z okazji chińskiego Nowego Roku i właśnie są tutaj, mam cały czas je w grze.
I dostałem je jako twórca Supercella, bo jestem twórcą Supercella. I słuchajcie, teraz najrzadsza rzecz w Brawl Stars. Jest to właśnie ta emotka, słuchajcie. Mają 3 lub 4 graczy. Dlaczego mają 4 graczy, przejdziemy zaraz. Ogólnie mają 3 graczy na stówę, ponieważ są to mistrzowie świata Brawl Stars roku 2020. Dostali każdy z nich taką emotkę za darmo i mogą jej używać. Jest to najrzadsza rzecz w Brawl Stars, ponieważ mają tylko 3 osoby lub nie. Ponieważ słuchajcie, jeden gracz przez mały błąd nie dostał tej emotki z serduszkiem za kupienie Colta i po prostu albo jakieś rzeczy z tych ofert Mistrzostw Świata, to napisał do supportu i support przez przypadek zamiast dać mu tamtej emotki, dał mu właśnie tą i jest jednym z tych 4 farciarzy, którzy ją mają, więc przez błąd Supercella jest to trochę mniej rzadkie, ale nadal najrzadsza rzecz w Brawl Stars, którą mają tylko mistrzowie świata, więc jeżeli ktoś się ciebie spyta, czy jesteś mistrzem świata i masz tą emotkę, to będą wiedzieli, że jesteś mistrzem świata lub leciutko oszukałeś. Ale tak, naprawdę jest to najrzadsza rzecz w Brawl Stars. No i słuchajcie, to były 10 najrzadszych rzeczy w Brawl Stars. Jeżeli coś pominąłem, to napiszcie mi w komentarzu, zrobię wtedy część drugą z najrzadszych rzeczy w Brawl Stars. A w tym momencie ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba na kanale. Ja się z wami żegnam jeszcze raz. Byłem Gaweł, jestem Gaweł i siema!